Dziś porównamy sobie trzy naprawdę bardzo podobne do siebie zestawy od trzech różnych producentów. Po pierwsze firma LEGO, po drugie firma Cobi, czyli polska firma produkująca klocki konstrukcyjne i po trzecie M J Technology, czyli taki raczej mało znany producent klocków. Ja go trochę traktuję w kategorii podróbki, natomiast jak ostatnio pod filmem, w którym kupiłem oryginalne klocki LEGO na AliExpress, jeden z Was mnie poprawił, nie do końca jest to w przypadku tego zestawu podróbka, bo w sumie projekt ich jest zupełnie inny, a przynajmniej tak wydaje się na obrazku względem projektu LEGO czy też Cobi, także jest to, można jedynie powiedzieć, mocno inspirowany pomysł na zestaw. Natomiast ze względu tutaj na uproszczenie schematu w filmie będę go pewnie nazywał często podróbką, klockami alternatywnymi i innymi takimi hasłami. No umówmy się, jest to raczej mało znana firma i na tle LEGO i Cobi myślę, można ją tak potraktować. Dlaczego w ogóle porównujemy te trzy zestawy? Ano dlatego, że dziwnym trafem w roku, w którym LEGO wydało wszystkie teamy Formuły jeden pod serią Speed Champions, firma Cobi wydała bolid B W T Racing Point F jeden Team również z Formuły jeden. Także jest to dziwny zbieg okoliczności, no a że tak się złożyło, że mam jeszcze ten zestaw, no to tylko porównamy. Generalnie zestaw LEGO jest na licencji B W T Alpine. Myślę, że mogę tak ukrócić tą nazwę, bo pełną nazwę wyświetla Wam się teraz na ekranie, oraz na licencji samej Formuły jeden. Natomiast zestaw Cobi ma, jeżeli się nie mylę, tylko licencję samego teamu B W T Alpine. Natomiast zestaw M J Technology, em, nie ma chyba licencji i opiera się na teamie Formuły jeden B M T. Także ewidentnie nawiązują tutaj też do B W T, ale mamy B M T, także to tak tylko zaznaczam. Sam skrót B W T pochodzi w ogóle od Best Water Technology, czyli firma, która zajmuje się głównie uzdatnianiem wody, przynajmniej takie informacje udało mi się znaleźć w internecie. Po kolei nasi zawodnicy. Pierwsi z nich to zestaw LEGO siedem siedem dwa cztery osiem. Składa się on z dwustu pięćdziesięciu ośmiu elementów, w tym jednej minifigurki kierowcy. Został wydany w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Jego cena katalogowa to sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Obecnie zapłacić za niego musimy około osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu złotych, zależy od różnych promocji. Zestaw Cobi został wydany również w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Składa się z dwustu siedemdziesięciu sześciu elementów. Jego numer katalogowy to jeden sześć osiem cztery. Zawiera również jedną minifigurkę, minifigurkę kierowcy, a jego cena katalogowa to dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. No i w przypadku Cobi ciężko takie nowe zestawy jest kupić poniżej cen katalogowych, także obecnie zapłacić za niego musimy między dziewięćdziesiąt a sto złotych, czyli właściwie w granicy ceny katalogowej.
Natomiast zestaw M J Technology, co ciekawe, też ma numer katalogowy jeden trzy zero jeden cztery. Szczerze nie jestem pewny, kiedy został on wydany, jednak wydaje mi się, że był to przełom dwa tysiące dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego roku. Takie są moje przypuszczenia. Składa się z dwustu sześćdziesięciu jeden elementów, zawiera prawdopodobnie też jedną minifigurkę. No i jak widzicie, zestaw w ogóle nie ma opakowania kartonowego, jest to tylko zwykła foliówka. Informacji o jego cenie katalogowej niestety nie udało mi się znaleźć, natomiast ja zapłaciłem za niego trzydzieści dziewięć złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy na AliExpress i po jakimś tam rabacie cena ta zmniejszyła się do trzydziestu sześciu złotych, także myślę, że możemy przyjąć, że kosztuje on między trzydzieści pięć a czterdzieści złotych. A szczegóły zakupu tego zestawu możecie znaleźć w filmie, który wyświetla się tutaj w rogu, gdzie kupiłem oryginalne klocki LEGO na AliExpress. Swoją drogą do zakupu tego zestawu Cobi dostałem najnowszy katalog Cobi, więc dajcie koniecznie znać, czy chcecie jego przegląd na kanale. Zestaw LEGO, jak widzicie, mam już otwarty i zbudowany, bo omawialiśmy już go sobie na kanale tutaj w filmie, w którym omawialiśmy wszystkie bolidy z LEGO Speed Champions, jakie wyszły w tym roku, także tam Was na chwilę obecną odsyłam. A teraz może zróbmy sobie unboxing zestawu od Cobi. Dawno zestawu od polskiego producenta nie składałem, jednak widzę, że jedna rzecz niestety się nie zmieniła i źle ją zapamiętałem, a mianowicie otwieranie tych pudełek. Ciężko jest otworzyć te pudełka tak, aby zachować je w dobrym stanie. Przynajmniej mi z reguły to się nie udawało. Jednak LEGO ma trochę lepsze rozwiązania w tym temacie. No ale już trudno, już i tak pudełka raczej nie zachowam w perfekcyjnym stanie, także możemy je sobie po prostu chyba rozerwać. Chyba tak będzie nawet po prostu sprawniej. A w środku mamy sporo nieponumerowanych woreczków. Wszystkie plastikowe, swoją drogą ciekawe, czy Cobi też będzie planowało przejść na woreczki papierowe oraz samą instrukcję z informacją, że w zestawie nie ma naklejek i wszystko to są nadruki. To już z góry wiem, że będzie dużym plusem. Zestaw od Cobi udało mi się już zbudować, ale zanim przejdziemy do jego omówienia, otwórzmy sobie trzeciego konkurenta w tym filmie. Zestaw od Cobi na razie zabieram na bok. No i tutaj unboxing będzie raczej szybki, bo jak już wspominałem, zestaw zapakowany jest w zwykłą foliówkę i w środku woreczki również są foliowe i wszystkie mają numerek cztery z tego co widzę. A tutaj mamy woreczek z trzema klockami, na to wygląda, i instrukcja, i niestety arkusz z naklejkami. Także ja już składam ten model. Myślę, że sami dobrze wiecie, że w przypadku tych typowo chińskich marek klocków, tak jak M J Technology, różnie bywa z jakością składania. Czasem składa się to lepiej, czasem gorzej, ale tutaj tym bardziej dlatego podkreślę, że zestaw składał mi się całkiem przyjemnie. W budowaniu nie miałem większych problemów.
Poza tym, że zostało mi parę klocków zapasowych, których nawet nie używałem w samej konstrukcji. Dosłownie jest tutaj garstka losowych elementów. Niektóre z nich były używane w konstrukcji, ale niektórych nie było używanych i zostały jako zapasowe. Dlatego też o tym wspominam, bo jak sami wiecie, normalnie raczej elementów zapasowych nie pokazuję. Figurka samego kierowcy posiada różowy kombinezon. Jest to naprawdę przyjemnie wykonana figurka. Ma ona nadruki zarówno na przodzie, na nóżkach, na rączkach od boku, co też jest warte zaznaczenia, od tyłu oczywiście. No i naprawdę bardzo ładnie zadrukowany jest kask. Niestety nie jest to jakiś dedykowany odlew dla F jeden, a jest to taki bardziej klasyczny po prostu klockowy kask. Po jego zdjęciu ukazuje nam się taka uśmiechnięta główka. No główka akurat mogła być troszkę bardziej dopracowana, ale z racji, że jest zasłonięta naprawdę przyjemnym kaskiem, to nie ma tragedii. Ogólnie figurkę oceniam na plus. Największym minusem samego bolidu są chyba naklejki, a zwłaszcza fakt, że w kilku miejscach naklejamy jedną naklejkę na więcej niż jeden klocek. I to nigdy nie jest dobre rozwiązanie, ale poza tym naprawdę, jak już mówiłem, bolid wygląda nie najgorzej. Widać w niektórych miejscach mocną inspirację duńskim producentem, na przykład tutaj, gdzie mamy system Halo, jest on zbudowany no prawie że identycznie jak w większości bolidów od LEGO. Natomiast elementy takie jak tylne skrzydło, tutaj przedni spoiler, chyba tak te elementy się nazywają, są już wykonane nieco inaczej. Czy lepiej niż legowe? Ciężko mi ocenić, aż tak zajawiony Formułą jeden nie jestem. Jednak wydaje mi się, że LEGO ma tutaj trochę więcej racji bytu, ale zerknijmy sobie, jak to dokładnie wygląda. Mamy oczywiście logo B M T, czyli tutaj głównego sponsora naszego różowego teamu. Tutaj troszkę wydaje mi się za cienki jest ten element, mógłby on być o co najmniej jednego studa szerszy, myślę, że wyglądałoby to nieco lepiej. Opony niestety nie są to typowe sliki dla Formuły jeden, a są to chyba bardziej takie opony przeznaczone na deszcz, tak mi się wydaje. Mamy samą kierownicę, jest to klasyczna kierownica, a nie żaden tutaj przystosowany do Formuły jeden element. Tutaj na tyłach widzimy znowu sponsorów, no i to, o czym mówiłem, jedna naklejka na wielu elementach. Od tyłu mamy światło stopu. Generalnie bolid wygląda naprawdę przyjemnie, jak za cztery dyszki, a właściwie to nawet niecałe cztery dyszki, to naprawdę tragedii z tym zestawem nie ma. Jednak czy zdecydowałbym się na jego zakup, gdyby nie ten film, w którym testujemy ten zestaw? No niekoniecznie, zwłaszcza że takiego teamu nie ma w prawdziwym życiu, a przy zestawach tego typu fajnie jest jednak mieć coś, co możemy zauważyć też w prawdziwym życiu na torze wyścigowym.
No i wróćmy teraz do bolidu od Cobi, aby go sobie omówić. Tutaj naprawdę największym plusem są zdecydowanie nadruki. W zestawie nie ma ani jednej naklejki. Każdy element, który posiada jakieś zdobienia, został nadrukowany. No i to robi naprawdę robotę. Tutaj na przodzie Cobi, mam wrażenie, troszkę poszło na łatwiznę i dali nam po prostu jeden odlew, który cały ten przód wykańcza. Nie jest to za bardzo budowane, po prostu przyczepiamy ten jeden gotowy element. Dla jednych może być to plus, bo wygląda to zdecydowanie bardziej realnie niż na przykład w bolidzie od Lego, na który zaraz sobie zerkniemy, ale jednak czy nie powinien w klockach być zachowany pewien balans pomiędzy oddawaniem rzeczywistości a przyjemnością zbudowania? Wydaje mi się, że czasem warto może odpuścić jakieś dedykowane elementy tylko po to, aby odbiorca mógł sobie trochę więcej pobudować. Opony gładziutkie, jak na Formułę jeden przystało, no ale mam wrażenie, że są one minimalnie za szerokie. Opony w Formule jeden raczej są szerokie, ale mam wrażenie, że tutaj w proporcji do całego bolidu no są one minimalnie zbyt szerokie. Zresztą sami zwróćcie na to uwagę, jak sobie spojrzymy na bolid tak typowo od góry, no to chyba troszkę te proporcje się rozjeżdżają. Mamy oczywiście system Halo, który muszę zaznaczyć, że jest bardzo, ale to bardzo delikatny. Przynajmniej w moim wypadku, jak ja go składałem, to parę razy mi się odczepił przy podczepianiu. Zaraz będę musiał go zdjąć, aby wyjąć figurkę i pewnie też skończy się to tym, że odkruszę się parę elementów. Na boku mamy oczywiście logo B W T, opony oczywiście Pirelli, od tyłu ponownie światło stopu, jakiś wydech. Wygląda to naprawdę bardzo przyjemnie. Troszeczkę nie podoba mi się to, że tutaj na tyle to logo B W T jest tak jakby przedzielone na pół i idzie ono stopniowo w górę. W sensie rozumiem zamysł, ale no troszeczkę mi po prostu to nie siedzi, ale przejdźmy już sobie do omówienia samej figurki. Obyło się na szczęście bez ukruszenia żadnego elementu z systemu Halo. No i mamy figurkę kierowcy, logo Best Water Technology na froncie, niebieski kask, od boku zadrukowane rączki również, od tyłu ponownie logo Best Water Technology, Alpine F jeden Team. Próbowałem teraz jeszcze zdjąć kask poza kamerą, ale niestety siedzi on na tyle mocno, że schodzi razem z główką i szczerze nawet nie chcę się już z tym za bardzo siłować. Generalnie figurka jest naprawdę dopracowana, posiada sporo detali i jednak mi ogólnie kształt figurek Cobi szczerze mówiąc nie do końca siedzi. Wiem co prawda, że są może one nieco bardziej realne niż figurki Lego, ale ja już chyba jestem po prostu na tyle przyzwyczajony do tych figurek legowych, że kształt tych od Cobi nie do końca mi siedzi.
Generalnie jak na to, że Cobi raczej skupia się na zestawach militarnych, czasem robią też samochody, ale rzadko są to bolidy Formuły jeden, powiedziałbym, że zestaw jest naprawdę udany. Jednak muszę zaznaczyć, że nie jest to pierwsza próba zrobienia przez Cobi bolidu Formuły jeden. Cobi w swojej przeszłości robiło także bolidy Renault. Teraz Wam się one najprawdopodobniej wyświetlają na ekranie, więc z racji, że nie jest to pierwsza próba firmy Cobi na zrobienie bolidu Formuły jeden, moje oczekiwania były nieco wyższe, zwłaszcza że Cobi dostało tylko licencję na Team Alpine, więc myślałem, że skupią się oni na tym, aby dopieścić go jak najbardziej, a mam wrażenie, że został on zrobiony po prostu poprawnie, ale bez szału. Bolid mnie nie porwał, tak jak mówię, wygląda on naprawdę nieźle, na półeczce będzie prezentował się na pewno super, jednak mam wrażenie, że do bolidu Lego, który zaraz zobaczymy, troszkę mu brakuje. Pora na bolid od Lego. Zacznijmy omawianie od kierowcy. Posiada on, no już mogę chyba powiedzieć, klasyczny czarny uniform z różowymi wstawkami. No i tutaj akurat figurka Cobi miała nieco więcej detali. Zresztą nawet figurka M J Technology miała troszkę więcej tych detali, bo torsik miał więcej nadruków na froncie, co wyglądało trochę lepiej moim zdaniem. Od tyłu niestety brak żadnego loga, mam po prostu różowy pasek, a szkoda, bo jak pokazały dwie poprzednie firmy, dało się tutaj upchnąć to logo. Figurka kierowcy, żółta, uśmiechnięta twarzyczka, jest to kobieta, no i oczywiście niebieski kask. Tutaj fajnie, że jest to dedykowany dla Formuły jeden odlew z takim czerwonym wizjerem. No i sam bolid, mam wrażenie, jest dużo bardziej dopracowany niż jego poprzednicy. Ma on po prostu dużo bardziej zachowane kształty bolidu z Formuły jeden. Wszelkie wcięcia, wycięcia są tutaj oddane. No i proporcje względem figurki też moim zdaniem wypadają najlepiej, chociaż i tak jest on troszkę za duży dla figurki, ale to raczej nieuniknione, chcąc oddać detale pojazdu. System Halo zbudowany na zasadzie takiej wygiętej rurki, tak jak w M J Technology. Mamy tutaj przedni spoiler, oczywiście logo B W T oraz wszystkich innych sponsorów. Mamy także dwa koła na froncie, oczywiście też dwa na tyle. No i tutaj warto zaznaczyć, tylne są nieco szersze niż przednie, także też jest to oddane bardzo dobrze względem prawdziwego życia. No i tutaj są to typowe gładkie dla Formuły jeden opony. No i nie wiem, czy kamera to oddaje, ale mam wrażenie, że widać na nich nawet taką strukturę typowej opony z Formuły jeden.
Przynajmniej tak mi się wydaje. Mamy także tutaj miejsce, w którym kierowca steruje całym bolidem, dwa lusterka, no i to, o czym mówiłem, czyli tutaj od boku chyba najlepiej to widać. Wszelkie cięcia, wycięcia, zaokrąglenia, skosy, no wszystko udało się tutaj firmie LEGO upchnąć. Od tyłu światła stopu, które akurat się w tym momencie nie świecą, wydech, napis Alpine oczywiście, sam tylny spoiler tak fajnie zachodzi do góry. No i tutaj udało się to zrobić dużo bardziej gładko niż w bolidzie Cobi, bo tutaj mamy po prostu jeden zaokrąglony element, a w Cobi były to dwa elementy nałożone na siebie. Natomiast niestety w Cobi były to nadruki, a tutaj prawie wszystko to naklejki. Zwróćcie jeszcze uwagę, jak wszystkie zestawy wyglądają koło siebie. Tutaj myślę, że możemy się zgodzić, że proporcje względem figurki najlepiej wypadają w bolidzie od LEGO, ale bolid od Cobi nie jest wcale daleko w tyle. Myślę, że gdyby troszkę poprawić te koła, które ewidentnie są za duże, to że też te proporcje wypadałyby naprawdę super. Bolid B M T również nie ma wcale wielu poprawek w tej kwestii do zrobienia, bo tutaj mam wrażenie, główną przeszkodą jest szerokość w tym miejscu, jakoś tak bolid wydaje się po prostu zbyt szeroki względem tutaj swoich konkurentów, ale to oczywiście tylko w kwestii tutaj proporcji do figurki. Same zestawy są naprawdę bardzo udane. Myślę, że też nasze oczekiwania względem firmy LEGO były wyższe niż względem firmy Cobi, a względem firmy Cobi były wyższe niż względem firmy M J Technology. Także myślę, że mogę chyba użyć sformułowania, że każda z firm sprostała postawionym oczekiwaniom. Od firmy LEGO właśnie oczekiwałem największej ilości detali, najlepszych proporcji i po prostu, aby zestaw wypadł jak najlepiej. Od firmy Cobi oczekiwałem poprawnie wykonanego bolidu, który bardzo ładnie będzie prezentował się na półce i to też właśnie dostałem. Natomiast od firmy M J Technology, nie będę ukrywał, nie oczekiwałem nic więcej niż po prostu zestawu, który uda się złożyć, a on nawet wypada na tyle dobrze, że mogę powiedzieć, że na półce będzie wyglądał równie ciekawie. Biorąc pod uwagę, że bolid LEGO i Cobi właściwie da się kupić w tych samych pieniądzach, nawet LEGO czasami troszkę taniej, to ja raczej zostałbym przy firmie LEGO. Natomiast jeżeli coś Wam w bolidzie od LEGO nie pasuje, to bolid Cobi wcale daleko w tyle nie jest i na pewno też Was nie zawiedzie. Jeżeli z kolei szukacie naprawdę tańszej alternatywy, to M J Technology też mogę Wam polecić. Przynajmniej w moim wypadku zestaw wypadł naprawdę w porządku. Jest to po prostu dobry zestaw klocków do złożenia, który nie zawiedzie nas na półce. Dajcie znać, czy Wy macie któryś z tych bolidów, a jeżeli macie na przykład bolid LEGO i Cobi, albo jakąkolwiek inną kombinację, to dajcie znać, który podoba Wam się najbardziej. Koniecznie też zostawcie swoją opinię na temat tego materiału w komentarzu, udostępnijcie go swoim znajomym, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie!